Tętniaki wewnątrzczaszkowe występują u co 20 dorosłego człowieka i większość z nich nie pęka w ciągu życia. W związku z tym, gdybyśmy wiedzieli, które tętniaki nie pękną, w większości z nich w ogóle nie musielibyśmy leczyć. Problem w tym, że jeśli tętniak pęknie, to niestety po takim wylewie do mózgu aż 50% pacjentów umiera. W związku z tym część tętniaków musimy leczyć. Tych tętniaków, o których wiemy, że mają większe ryzyko krwotoku. Ostatnio wykorzystaliśmy bardzo nowoczesną metodę wspomagającą leczenie operacyjne metodą klipsowania. Jest to metoda tak zwanej szybkiej stymulacji komór serca, po angielsku Rapid Ventricular Pacing. Ta metoda stosowana jest na świecie od niedawna i tylko w nielicznych ośrodkach na świecie i polega na tym, że na czas operacji kardiolodzy wkładają do serca elektrodę i czasowo w odpowiednim momencie operacji generują bardzo szybki rytm serca, rzędu 150 skurczy serca na minutę, a to powoduje znaczne obniżenie ciśnienia krwi. Skoro ciśnienie krwi się obniża, to obniża się również ciśnienie w tętniaku, a to skutkuje tym, że ściany tętniaka wiotczeją. I to pomaga nam w manewrach operacyjnych, w samym momencie tak zwanego klipsowania. Ta metoda ułatwia nam przymiarki, nazwijmy to, tych klipsów na tak zwaną szyję tętniaka. I ta właśnie metoda powoduje, że ryzyko krwotoku w czasie operacji jest dużo niższe, bo tętniak jest wiotki, nie ma takiego naprężenia ścian. I druga zaleta tej metody to jest to, że sam moment przymiarki tych klipsów jest dużo łatwiejszy. Wykonaliśmy już 3 takie operacje, ostatnią kilka dni temu, pierwszą niecały rok temu i no, musimy się pochwalić, że nawet to było pół roku wcześniej niż w słynnym amerykańskim instytucie Barrow Neurological Institute w Arizonie. I nasze doświadczenie jest takie, że wszyscy trzej pacjenci nie doświadczyli żadnych niedowładów po operacji, wszyscy byli wypisani do domu w stabilnym stanie. Oczywiście ta metoda nie będzie często wykorzystywana, jako że służy do leczenia tylko tych najbardziej skomplikowanych tętniaków, ale to, co jest warte podkreślenia, że oprócz tego to również stosujemy inne nowoczesne metody, tak jak na przykład śródoperacyjną wideoangiografię z użyciem zieleni indocyjaninowej, która jest również bardzo takim nowoczesnym sposobem Upewnienia się, że przepływ krwi przez mózg po zaklipsowaniu tętniaka jest prawidłowy i według obecnych najnowszych zaleceń nie powinno się w ogóle operować niepękniętych tętniaków wewnątrzczaszkowych bez takiego monitorowania i upewniania się co do bezpieczeństwa zabiegu. I to, co jest ważne, że obecnie w klinice dysponujemy unikatowymi możliwościami leczenia tętniaków wewnątrzczaszkowych i w sensie metod wewnątrznaczyniowych i operacyjnych. Unikatowość polega na tym, że właściwie jedynie kilka ośrodków w Europie ma obecnie takie możliwości, jak posiadamy w klinice neurochirurgii na Banacha.